Siemanko, z tej strony Pomarańczka, a to jest trzeci odcinek z Minecrafta. Dziś nie pogramy sobie w Minecrafta na serwerze syna, bo nie działa. Tak, a propos wersji 1.4.2, co sądzicie o tej wersji? O, tutaj. Ja aktualnie nie chcę w nią grać, bo mi strasznie, ale to strasznie się zacina przy nagrywaniu. I to by nie miało sensu nagrywać. Niestety. Niektóre serwery już się robią pod 1.4.2 i taka lipa. Jak widzicie, ja już tu trochę sobie wcześniej pograłam. Trochę tu mam. No, dalej, jedz, jedz. Jakby co, to jest serwer kwadratowej ferajny. A tu co? Dzisiaj sobie pójdziemy pokopać i zrobić własną dziuplę. W którym jesteśmy poziomie? No, jesteśmy na poziomie 52. Schodzimy. I 38. Pójdziemy jeszcze sobie na spawn. Spawn. O, jesteśmy na spawnie. Tu piękny spawn. Tutaj Karol Bury. Tutaj sobie przejdziemy. O. Luknę sobie co ja tu. Węgiel, kobl. Kobl mam. O. Tu idziemy na home. No i kopiemy dalej. Czekajcie, to jest tak, tak i tak, i tak. Tak, tak i tak. Jeżeli ktoś wie, co by mogło mi zwiększyć, o złoto, FPS w 1.4.2, a może to jest tylko wina to, że mój komputer musi się przyzwyczaić do tego. Nie wiem.
Pełna fek. Trochę tu ciemno. Ciemno. Panie, ciemno. Wiem, mam full leku, ale nie chce mi się robić skrzynki. O, jest żelazo. Fajnie, gdyby jakieś diaksy tu styknęły. No. Hopaj. Hopaj, hopaj. To jest tylko tymczasowa miejscówka. Mam zamiar iść dalej, dalej. I następny odcinek mam zamiar nagrać z kimś. Ten taki nudny. No, sama jestem. O, cofka. I tak. O. Na moim kanale znajdziecie, iż oto. <laughs> Nie, nie będę tak mówić. Znajdziecie Minecrafta, T-Worlds i coś tam jeszcze. Zależy, jak mi będzie się chciało. Opa. Mam tak ten, dziękuję wam za 11 widzów i 99 wyświetleń. No i nam się kilo skończył, koniec zabawy. No, wiadomo, cieszę się z każdego widza. Szanuję waszą opinię pod filmikami. Łapki w górę też bardzo serdecznie dziękuję i w ogóle. Dzisiejszy filmik będzie prawdopodobnie wyjątkowo dłuższy, o 2-3 minuty. <laughs> Tak 8 minut, postaram się może więcej, nie wiem, nie liczę. Teraz musimy coś zrobić. Tu sobie postawimy workbench. To jest mamy drewno. Skrzyneczkę. O, wiedziałam. Hop. Hopaj.
Mamy piękną skrzyneczkę. Cyk, cyk. Przydałoby się też, wiadomo, piecyk jak każdemu. Hop. O. Ale lagozaur? Nie, to nie był lagozaur, mój błąd, sorry. I cyk. Tak więc tu se przetopię to. Tu se włożę niepotrzebne rzeczy, czyli kobla trochę. Patyk, nasionko, to, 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 to i to i to, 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 to jest potrzebne. Co w sumie mogę rozbić? Woko Chicken Slender! O, nie powiedział Chicken Slender, co ja powiedziałam? 5 razy 19 drewna, trochę tego dirta odłożymy. Mięsko. To, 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 to i to. Jedna pochodnia to sobie mogę nam nawet otworzyć. To się tam sobie przypala. A ja to przełożę. Chłe, chłe. Zobaczymy, kogo to jest na serwerze. Tu zrobimy, nie wiem jeszcze co. To się myśli. Słodkie granie wszedł na serwer. O, super. O, i tu, o właśnie, miałam żelazo przytopić. Zaraz się przytopi. Trochę sytyrda porozwalamy. Specjal zrobię może, ale nie pokażę twarzy. Wow, nie pokażę na razie twarzy. Po prostu, nie wiem, na pewno nie Cinnamon Challenge. Oj, nie, nie, nie. Ale to 50 widzów, więc daleko jeszcze. Chyba że było tak fajnie, żebyście tak subskrypcje poleciały. Ale weźmiemy sobie łopatę. Hopa. Idziemy. Teraz możemy kopać. Wiem, teraz już wszystkie serwery robią się na 1.4.2. Niestety pogramy sobie na singlu, w którym wiem, kopię sobie i kopię i kopię i kopię. Wiem, nudzi wam się to. Nie chcę, żeby odcinki były i chciałabym, żebyście mi doradzili w komentarzach, co mam robić, żeby te odcinki nie były nudne.
Jakby Esian, zaraz zobaczymy, czy serwer Esiana działa. Tu już widzicie 1.4. No jednak nie. No i tu jest mały fail. Taki, że możecie widzieć moje hasło. I tu.